W naszej szkole tu od rana atmosfera rozśpiewana. Chłopaki dziś grają w nogę, miny mają bardzo srogie.
Kolorowa plus sportowa to mieszanka wybuchowa. Kolorowa plus sportowa, siatka, kosz, ręczna i noga.
Nasza szkoła roześmiana, nigdy szarość nie jest znana. My kolory uwielbiamy, różne sporty uprawiamy. Nie są dla nas cztery ściany, zew natury odbieramy. Ona piękno swe objawia i do ruchu nas namawia. Błękit nieba, słońca złoto, w życiu właśnie chodzi o to, by się cieszyć kolorami, nie przejmować trudnościami. Błękit nieba, słońca złoto, w życiu właśnie chodzi o to, by się cieszyć kolorami, nie przejmować trudnościami. Być aktywnym wiosną, latem, sport uprawiać z siostrą, bratem, z mamą, tatą, kolegami, życia radość brać garściami. Nas wołają gdzieś z oddali, srebro, srebro brać medali. Kolorowe i sportowe, nasze życie odlotowe! Błękit nieba, słońca złoto, w życiu właśnie chodzi o to, by się cieszyć kolorami, nie przejmować trudnościami. Błękit nieba, słońca złoto, w życiu właśnie chodzi o to, by się cieszyć kolorami, nie przejmować trudnościami.